Panie trenerze, zamiast meczu ligowego graliśmy sparing z Puszczą Niepołomice, wygrany trzy do dwóch. Jak pan skomentuje to spotkanie?
No przede wszystkim bardzo fajny mecz, tak, bo mogliśmy zagrać, w większości grali ci zawodnicy, którzy w lidze grają mniej, także to dla nich przede wszystkim fajna rzecz. No a dla nas też, dla tych zawodników, którzy więcej grali, taki, taki odpoczynek, a rywal, myślę, bardzo dobry, pamiętamy, ograł nas w lidze i dzisiaj też było widać, że mimo tego, że strzeliliśmy trzy ładne bramki, to straciliśmy dwie, także na pewno bardzo, bardzo fajny sparing.
Co z Łukaszem Krakowczykiem, który opuścił z urazem boisko w pierwszej połowie?
No ma tam problem z tym mięśniem, dostał, dostał ten mięsień i y, czuł, że mu to mocno puchnie, zaczęło go tam mu to doskwierać, także y, myślę, że w poniedziałek się tym y, zajmiemy. Y, miał tam wcześniej, zanim do nas przyszedł, problem troszkę z tym mięśniem, miał tam ściągna, ściąganą krew z tego, z, z tego mięśnia czworogłowego, także myślę, że w podobny sposób zareagujemy i postaramy się, żeby, żeby już na najbliższy mecz był do dyspozycji.